Warszawska Polonia to właśnie ten stadion był świadkiem wszystkich najlepszych meczów rozgrywanych w ramach derbów futbolu amerykańskiego w Warszawie i kolejny rozdział tej pięknej historii napisze się właśnie tutaj, w najbliższą niedzielę, dwudziestego pierwszego maja, naprzeciwko siebie staną zespoły Warsaw Mets i Warsaw Eagles. I zapowiada się prawdziwy bój o stolicę, bowiem ten mecz może zadecydować o tym, która z drużyn awansuje do fazy play-off. Tutaj nikt nie będzie kalkulował, obie drużyny muszą po prostu wygrać. Dotychczas rozegrano dziewięć derbów Warszawy, sześciokrotnie zwyciężali w nich Warsaw Eagles, natomiast trzy ostatnie zwycięstwa odnieśli zawodnicy Mets. No i w tym meczu trudno wskazać jednoznacznie faworyta, dlatego spodziewam się tutaj niesamowitego widowiska.
To będą drugie derby Warszawy i mamy zamiar pokazać Eaglesom, że znowu jesteśmy tą lepszą drużyną. Będzie widowiskowo, emocjonująco i na pewno zrobimy show na tym boisku.
Jesteśmy bardzo zmotywowani, jeżeli chodzi o ten mecz. Będziemy dawali z siebie wszystko. Wiemy, że on będzie bardzo ważny, jeżeli chodzi o awans do półfinałów. I na pewno postaramy się podtrzymać naszą pasę zwycięstw w derbach Warszawy.
Pierwsze derby to historia. Nie ma drużyny, która nam jest teraz w stanie zagrozić. Pokażemy Metsom, kto rządzi w Warszawie.
Już dwudziestego pierwszego maja na Konwiktorską sześć zapraszam serdecznie na dziesiąte derby Warszawy. Po raz kolejny udowodnimy, że może nie jesteśmy najstarszą drużyną w mieście, ale na pewno jesteśmy najlepszą. Całe rodziny razem z dziećmi zapraszamy serdecznie na piknik towarzyszący temu wydarzeniu w atrakcjach food trucki, animacje, gry zabawy dla dzieci, występ cheerleaderek, konkursy oraz wizyta amerykańskich wojsk.
Jeżeli jeszcze zastanawiacie się, co robić w niedzielę dwudziestego pierwszego maja, no to musicie tutaj być, musicie zobaczyć ten mecz. Dziesiąte derby Warszawy to będzie prawdziwa bitwa o stolicę, a dodatkowo amerykański piknik. Nie będzie lepszego wydarzenia w Warszawie w tym czasie, także zapraszam na Stadion Polonii. Zobaczcie, jak wygląda futbol amerykański w Polsce w najlepszym wydaniu. Do zobaczenia.